Witajcie w moim drugim let's playu do gry Minecraft. Yy, no, stoję tam, gdzie ostatnio skończyłem. Nadal jest noc, nic nie robiłem. Nagrywam to zaraz po nagraniu pierwszego odcinka, więc nie miałem nawet czasu, żeby coś zrobić. Yy, zacznę robić yy, kopalnię. Kurde, jak. Ale będę ją robił chyba w taki sposób. Ja się teraz tak będę kopał, a potem będę kopał takim świderkiem. Nie wiem, jak to nazwać. Zrobię sobie jeszcze trochę kilofów. Przydadzą się. Okej, pochodnie. Czekajcie, muszę coś jeszcze zmienić w opcjach ustawienia domu Creatures. O kurde, creeper. Yy, szybko to zrobię. No, no, no. Tak, chcę, żeby wszystkie potworki spawnowały się na normal. No okej. Teraz można kopać dalej. O, węgiel, jak fajnie. Przyda się. Będzie na pochodnie i żeby przepalać w piecyku. Ludzie, dużo tego węgla. Dobra. Przyda się. O ludzie, jeszcze tutaj. Stoję pochodnie, bo nic nie widzę. To wy też pewnie nic nie będziecie widzieli.
Ludzie! Jeszcze chyba nigdy nie miałem tyle węgla. Nie, miałem kiedyś węgl, tyle węgla. Na multiplayerze miałem. W jednym miejscu wykopałem stak węgla. Okej, tutaj już. Mam jakiś... A to zalepię. Mieć ładną kopalnię. Tak powiem. Okej. Pochodnie. Mm, to weźcie może tak. Pochodnia, teraz tutaj wykopać. Ojej, słyszę zombie, czekajcie. A to tam daleko. Dobra, teraz wykopię tutaj jeszcze jedną. Nie będę kopał chyba w dół. Już. Przydałoby się trochę żelaza. Okej, okay. Poczekaj. A dobra, wiem już. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Y, a jak ustawiać pochodnie? No dobra. W sumie tam, ale to bez różnicy. Nie. No kurde, gravel, jak ja tego nie lubię. Ale potem się przyda flint z tego. Będzie na, na yy, zapalniczkę. Nie wiem, czy to jest... Wygląda jak zapalniczka. Działa jak zapalniczka. No, trochę działa jak zapalniczka. Gdzie? No nie. Schody mi się zniszczyły. Dobra, potem naprawię. Albo teraz. Lubię gravelu. Ludzie, czemu nie ma żadnego żelaza? Czy coś? Sam kamień, gravel.
Pochodnie. Okej, czekajcie, sprawdzę na którym poziomie. Y, gdzie to jest? A, czterdziesty ósmy. Okej, no to jeszcze trochę blisko tu wzgórze. Mm, pójdę zobaczyć, czy jest już dzień może. O, dobra, wyszedłem, wyszedłem. Jest dzień, jest dzień, proszę, proszę. Jest noc. O kurde! Co to ma być? A, ratunku! A, nie, mój dom, mój dom, mój dom. Nie! Co to było? Ludzie. Ja się boję. Kurde, nie, nie creeper, nie! Nie, proszę, nie. Czekajcie, włączę coś. Włączę na chwilę peaceful. Kurde. Ludzie. Muszę odbudować mój dom. To było nie fair. O nie, ja mu nie daruję, panie węgiel. Nie daruję mu. Nie lubię właśnie tych ogrów. Ale one są przydatne, bo z nich obsydian wypada. Odbuduję coś. Hmm, kurczę, a, tak. Hmm, ale to nie fair, on był za ścianą. Aha. Mój piękny dom. No dobra, może nie taki piękny. Ale dach mi zniszczył. A do tego pada. No, nienawidzę jak pada. Dobra, czekajcie chwilę. Drzwi mi znikły, no. Co ma być? Nie no. Ja się tak nie bawię. Jeszcze drewna nie mam, żeby drzwi zrobić. Super. Lepiej być normalnym i mądry. Jak mam szczęście. Jak znajdę gdzieś diasy, to oczywiście wpadam do lawy. Super. Jak mam już no, taki, taką fajną jaskinię, to mi ją ogr, ogr rozwala. Ale ja mu teraz nie daruję. Zaraz mu coś zrobię. Znaczy, ten ogr już nie żyje, ale tak na wszelki wypadek coś zrobię.
Zmniejszę ich siłę. Nadal będą zadawały obrażenia, ale nie chcę, żeby mi niszczyły dom. No bo tak się nie robi. Jeszcze ten głupi creeper. Super. Mm, moje jaskinie. Zemszczę się jeszcze kiedyś na tych ograch. No. I tak ma zostać. Tu gdzieś creeper? Co tu chodzi? Dobra, ja się cofam, bo za chwilę znowu coś zaatakuje. Yy, no, a więc tak, w tym odcinku to byłoby już yy, wszystko. Myślę na tyle. Yy, ja poczekam, yy, aż przestanie padać i dopiero wtedy nakręcę następny odcinek, bo chciałam pochodzić trochę na powierzchni. Yy, a w deszczu to nie ma co, bo jest brzydko. No, brzydko jest. Nie lubię, jak jest brzydko. Yy, no to więc yy, no, no to komentujcie, subskrybujcie, komentujcie, yy, kciuk w górę. Yy, no i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku yy, mojego let's playa.